Nosi? No ja! To po coś! Co Co to jest? Śmieci! Nie bądź taki mądry, kto wynosi? No ja! To po coś to przytargał tutaj na środek mieszkania, że w całym domu wali rybą? Przez piłkarski. Jezus, Maria, co tutaj jest? No właśnie, Kuba mi próbuje wytłumaczyć, jakoś nie potrafi, wiesz? No, y ja też chciałam posprzątać pokój i łazienkę, a posprzątałam tylko pokój. A co to ma do rzeczy, przepraszam? Dałeś mi wtedy tylko połowę kieszonkowego. No bo wykonałeś połowę pracy. No, a pamiętasz jak w zeszłym tygodniu miałam turniej piłkarski? No może i pamiętam. A ty obiecałeś podwozić mnie na każdy mecz. No może i obiecałem. No rzeczywiście pamiętam, obiecywałeś. No, ale tamtego dnia nie chciało ci się wstać. Bo była niedziela rano. A stadion jest 5 minut drogi od domu. I dlatego tutaj zostawiłeś śmieci. Ty odwaliłeś połowę roboty, to ja też. Zmierzyłem połowa drogi z kuchni do śmietnika, i wypada tutaj. Dzisiaj od rana same atrakcje. Dzisiaj robimy trip.